Nie będę, nie będę bluzgał na W T przez dziesięć minut. O. Ale bluzgał w sensie używał wulgaryzmów, czy bluzgał w sensie jaka ta gra jest niedorobiona? A, jeden z Chrisów jest obsesją. To mi dodatkowo utrudnia sprawę. Czy ty chcesz się rozłączyć? Nienawidzę Raccoon City jako buba. No, może być ciężkie. No idziemy tam, tylko... Chociaż nie, w jedynkę kręć... A, fucking. Dobra, to nie ten Chris. Walić go. Nie chcę biegać za Chrisami. Dzień dobry. Wiesz, że tylko nabijam staki? Jane Romero, <laughs> Jane Romero z dużym hitboxem, tak. Demogorgon? Tak. Ktoś tu był. Nie wiem dalej, który Chris jest który, więc najpierw walę tak, żeby nie stracić staków. Ej, spoko, tylko mi ułatwiacie grę, bo ja... Jaki on jest głośny? Ja w ten sposób nabijam staki na Save the Bestie, więc... Więc spoczko. E, ktoś gena tu kręci. Dobra, chodźmy za nią tędy. Nice. Szybko paleta zeszła. Ale doszedłem do palety przed nią, więc nie mogła jej użyć. Ona dobrze dodżuje. Bardzo dobrze. Co chcę, żeby mi Jane zrobiła i myślę, że mi się nie dziwi. Weź. Weź, Dusterino. Nie no, wcale cię nie widać. A, dobra, to jest obsesja.
Jestem ziemniakiem jako demo. Jak arbuz? Nie, myślę, że chcę, żeby mu usiadła na twarzy. No dobra. Ty nie jesteś obsesją. Gdzie on jest? W budynku. Ty nie jesteś obsesją. Nie chcę iść za obsesją, bo nie chce mi się ze Shreda atakować. Wytarłby się za kola, co? <laughs> What the fuck? Sieciech. Siemanczko Grewal, witam serdecznie. Yy, kończą gena. Tak naprawdę... Na pewno Jane umiera na kolejnym haku. Na pewno obsesji nie wieszałem. I jeden z Chrisów. Dobra, skopiemy tego gena. Co ja? Nic, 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 nic. Spoko, Jane. Nie no, widzę, że tu dobre okna są. Zbyt obeznany jesteś w tym, co dobre, Sieciech. <laughs> Nie no, Sieciech się zna na rzeczy. Dobra, yy, mamy gena na piętrze do skopania. Nie wiem tylko, czy zdążę. Spoko. Czy tu jest paleta? Jest. Co mi się zrobiło? A co ci się zrobiło, Laila? A! Co robi ten perk na dole od Majeranka? Już ja tobie mówię. Za każdym razem, kiedy uderzasz obsesję, tracisz dwa tokeny. Za każdym razem, kiedy uderzasz nie obsesję, zyskujesz jeden token. Do maksymalnie ośmiu tokenów. I każdy token yy, zmniejsza ci cooldown po ataku, po udanym ataku. Musisz to mieć na uwadze, że po udanym ataku o pięć, o pięć procent. Co oznacza, że jeśli mam teraz maksymalną liczbę tokenów, czyli osiem, yy, cooldown po ataku wynosi sześćdziesiąt procent czasu normalnego cooldownu. I pewnie zauważyłeś, że po ataku mam o wiele krótszy ten cooldown.
Mm, dobra, to jest obsesja. Spoko. Dziękuję, proszę bardzo, nie ma problemu. W sprawach debedów zawsze pomogę. Mm. No to okno ci za wiele nie da. Ty myślisz, że dam sobie tak staki zniszczyć po prostu. A, jestem ziemniakiem. Dobra, podnieśmy ją. Eee, dobra. Czy on tam? Nie. No ale tak naprawdę dwie osoby zostały, więc powinno być easy. Zagrałem troch, trochę tak... Trochę pod tunel, nie będę ukrywał. Ale to dlatego, że oni mieli dwa takie same skiny. Dobra, gonię teraz chyba ziomka, który nie jest obsesją. Tak. Więc mi to pasuje. Ziomek, co ty mi tu uskuteczniasz? Jakieś mind game'y? Co to ma być? Co to ma być? O fuck, to jest takie przejście. Hmm. Kurde, on wie co robi. Znowu przez okno na górze. A ty, ty, dobry jest! Dobry jest. Dobra, i on gdzieś tam jest przy tamtym portalu. A, on jest ranny. Elo. Ja nie muszę się martwić o tokeny na Save the Bestie.
Dobry. E, siemanczko Crazy, witam serdecznie. Hej Kaneko. O, powieszę go przy koronce, to sobie ją jeszcze odbiorę. Nie żeby mi ona coś dawała na demo, ale wezmę.